Siema, siema YouTube, z tej strony Norberto EnCubana, witam Was serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj wracamy do projektu Audi od zera do bohatera. Wiem, że chwilę mnie nie było, wiem, że trochę to trwało, ale nie porzuciłem tego projektu, cały czas tutaj powolutku działam. Niestety, no, jak to w życiu bywa, były inne priorytety. Natomiast no, nastąpiły pewne komplikacje i w tym odcinku postaram się Wam o tym wszystkim opowiedzieć. Zaczynając od początku, składałem po prostu drugą stronę hamulców, które naprawiałem w poprzednim odcinku. No i niestety zauważyłem, że pewne elementy zawieszenia są zużyte, a mianowicie silent bloki, z których potrafiły nawet wypadać tulejki. I skończyło się to tak, że po głębszej weryfikacji okazało się, że tak naprawdę całe zawieszenie jest do wymiany, a przynajmniej wahacze, które już były mocno skorodowane. Niestety dostęp do tych wahaczy był utrudniony, ponieważ no, są one w miejscach, śruby są w miejscach niedostępnych i trudno było to na aucie odkręcić, więc padła decyzja, żeby wyjąć cały wózek, żeby to po prostu przeglądnąć. Tutaj gdzieś na przebitkach będą Wam się pokazywać zdjęcia, filmiki, które kręciłem podczas prac, ponieważ no, musiałem szybko zwolnić garaż i nie było niestety czasu na nagrywanie tego tak wnikliwie. No i słuchajcie, no niestety jak wyjechał cały wózek, wyjechały amortyzatory, wyjechało wszystko. Wyjechały też nadkola, a właściwie te takie wygłuszenia, które są na błotnikach, na nadkolach. No i niestety pod tymi nadkolami ukazały się dziury. Co prawda nie było tam jakiejś dużej tragedii, ale jednak miejscami blacha była skorodowana. No i cóż, no, była to trudna decyzja, ale zastanawiałem się, co z tym zrobić. No i generalnie nie było już odwrotu, więc postanowiłem to naprawić. Postanowiłem zabawić się w blacharza i zrobić użytek z migomatu. Jak mi to wyszło? Oczywiście robiłem to pierwszy raz. Jestem totalnym amatorem, nigdy w życiu nie dorabiałem nigdy wcześniej żadnych kawałków, nie spawałem tego do samochodu i tak dalej, i tak dalej. Możecie ocenić sobie sami. Generalnie w pierwszej kolejności została wycięta ta rdza z blachy 1 mm. Podorabiałem sobie po prostu wstawki, te, które były dziurawe, obspawałem to, potem to wszystko pomalowałem podkładem epoksydowym. Później zostało to zabezpieczone specjalną masą, no i potem zakonserwowane. No i w zasadzie jeżeli chodzi o blacharkę, to tyle. Oczywiście tam musiałem jeszcze podorabiać sobie jakieś tam uchwyciki, jakieś tam były otwory techniczne do dorobienia, które też skorodowały do mocowania właśnie tego wygłuszenia tego nadkola.
W profile został wpuszczony wosk. Mimo że względnie w środku ładnie wyglądały te profile, nie było tam żadnej korozji, to była tylko korozja, która powstała przez to, że pomiędzy blachą a właśnie tym wygłuszeniem zebrała się ziemia, która tam leżała latami i powodowała po prostu zbieranie wilgoci i gnicie blachy w tym miejscu. No i cóż, jak uporałem się z blacharką, to padła decyzja, żeby naprawić całe to zawieszenie, żeby powymieniać już wszystkie wahacze, wszystkie elementy, które tego wymagały. Wózek został wypiaskowany, pomalowany, żeby to miało ręce i nogi, wymienione zostały w nim też tuleje i tak naprawdę wszystkie elementy, które tego wymagały, żeby po prostu było to już zrobione dobrze i porządnie. To jest takie moje ostrzeżenie dla każdego, kto próbuje po prostu w 20, 20, 30, 25-letnim aucie, tudzież gruzie, zaczynać takie zabawy, bo niestety tak to się może skończyć. Chyba że chcemy iść w jakieś półśrodki i po prostu tutaj coś łatać. Ja nie chciałem tego tak robić, chcę, żeby to był solidny, bezpieczny samochód, więc po prostu podjąłem decyzję o wymianie całego zawieszenia. No i cóż, tak naprawdę został mi w tym momencie tylko silnik, za który się niebawem zabiorę. Więc kolejny odcinek będzie właśnie z wyciągania tego silnika, cała relacja po kolei, krok po kroku. Więc jeżeli podoba Wam się to, co robię, zostawcie kciuka w górę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!